No cześć, czołem, witam się z Wami bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, mamy propozycję od Małgorzaty Bednarczuk, żeby wydrapać Paradis z numerem 5. Objechałam kilka punktów, znalazłam. Ja bardzo, bardzo dziękuję nie tylko za propozycję na ten odcinek, ale za te piękne komentarze. Ja uwielbiam, doceniam i naprawdę moc serduszek ślę. Dziękuję bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za takie piękne komentarze i postanowiłam, że prócz tego Paradis, żeby nie było takie samotne, to wzięłam krzyżówkę z Ekspres i koniczynę. Zobaczymy, co tutaj będzie, a później Małgosia dla Ciebie. <laughs> Ja mam na drugie Małgorzata, więc to jest piękne imię. Piątka, Paradis. I zobaczymy, co tam będzie. Lećmy z tą krzyżówą. Będzie widać? Dobra, będzie. Ja uwielbiam, jak wy piszecie te komentarze. Ja naprawdę bardzo się cieszę, serce się raduje i dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo. No i co? Lecimy. UR szukamy. R, R. I zobaczymy, co tutaj będzie. Widzę, że już nie ma ani A, ani I. Wow. UR, UR, UR. Także no, powiem Wam, że naprawdę wzruszające jest to i przyjemne. Jeszcze takie piękne komentarze. R. Dziękuję. SL. Jeszcze raz. SL. L. No tak. S. L. Mam nadzieję, że z tym szybko pojadę. <laughs> S, L. Dobra. ZP. Piotr. Tu. Portyk. Tu Ezop. Ozimina i co? I dalej. TK. TK. No nie widzę więcej. MJ, J, M, Diama, J, M, Kominiarz, H, Y. Czy było tu gdzieś H? Widzicie gdzieś? Bo ja nie za bardzo. Y to tak. Ale dobra. E, W. E, E, E. I tu mamy E.
Go. G, O. O, dobra, mamy portyk. Raz, O. I tu. O, mamy tu. Ezop, to jest 2. O. Gra. Te było? A owszem. Dobra, F, X, F, X, F, szukamy X, a nie ma, ale F, no dlaczego F? Dlaczego nie I? Dlaczego nie N? Nie mamy, słuchajcie, nie mamy I, N i A, czyli krzyżówka przegrana. Czterolistna koniczyna. Zapraszam serdecznie. Czy widać w kadrze? Czy się coś zmieści? Niewiele. I lecimy. 13 i 4, 13, 48. Szukamy. 13. Nie ma. 48. 48. Tu ładny mam pisaczek, nie? <laughs> 23 i 46. 23 i 46. O, po stówę idziemy. Trójka. Trójki nie ma. 21, 22, 21, 22. 21, o 21. 22. Widzę dwójki, ale nie takie, o takie mi chodzi. 44, 32. 44, 32 jest. To jest stówę. I 44 za piątala. Nawet i piątal. Nawet i piątal. 28, 45. 28, 45. 28, 45. 20. 14, 33. 14, 33 jest. 14. Uuu, idą prawie w łeb, w łeb. I 16 i 36. 16 to nie będzie. 16, 30, 16, 36. No i szły, szły, szły w łeb, w łeb i nic z tego. No i nic z tego. I dały ciała. Cóż to mogę powiedzieć? I proszę bardzo. I teraz Was przybliżę. Czekajcie, czekajcie. Umiejętnie. No prawie. <laughs> I lecimy. Dla Małgorzaty piątkę Paradis. I oczywiście proszę o serduszka. Dla Małgorzaty żółw i aparat. Żółw, aparat. Żółwik. O, z aparatem. O, ciecie. Żółwik z aparat, aparat i żółw. Ładnie. I aparat. Ładnie.
Okulary i kostium. Za wszelkie hałasy przepraszam bardzo. Nie mój pies, nie moje dzieci, więc jakbyście słyszeli, no to ja nic na to nie poradzę. Okulary. Wrzaski są okulary, kostium, znaczy to był kostium akurat, no ale okej. Delfin i motyl. Proszę Państwa, zaczynamy pierwszą grę. A gdzie delfin? O, i drugą. I delfin. I motyl. Jeszcze gacie, potacie i to coś. I mewa i kotwica. Powiem Wam, że dzisiaj przyszedł pan w lotku. Mewa kotwica, gdzie mówił, że szuka Paradis, ale z numerem 757 czy 756, coś takiego, nie? I jeździ po całym Gdańsku i szuka. I nigdzie nie ma. No ale nie było akurat w punkcie, bo już nie ma, bo powiem Wam, że podobno brakuje. Paradis, no szczególnie w Gdańsku. I słońce deska. I pan mówi, kurczę, pewnie w Żabce są. Tylko i wyłącznie tam słońce. Słońce. Deska. I mówi, no nie mogą, tylko oni wszystko zabierają i gdzie to jest tej Żabce trzeba jechać i szukać w Żabce, jechać i szukać w Żabce. Nie wiem, to chyba są te gorące coś tam lody i o gacie. Te gorące, jak to się nazywa, te przedziały czy coś tam. Że tam są jeszcze główne gacie i lody. Że tam jest dużo jeszcze wygranych, o może tak. No. Nuta i liść, więc news gorący. Uwaga. Warto jechać i szukać. <laughs> Nuta i liść. No, to jest liść, to jest liść. Monika, to jest liść. To jest nuta. No dobra. Łódź, napój. Napój. Łódź. Czy gdzieś dopłyniemy? I napój. Zobaczymy. Fala i <laughs> latarnia. Fala. A jeszcze tu fala.
I tu latarnia. Ale już bez fali. To co mamy ostatnie dwa? Tęcza. Tęcza, tęcza, tęcza. I tu tęcza. Jakby cytrynką rzucili. Nie mogą rzucić cytrynką. I ostatnie kapelutek. W pierwszej nic, w drugiej nie, bo zabrakło, a ładnie szło. Tu nic, tu nic. I w ostatniej kapelutek nic nam nie daje. Czyli sprawdzamy piątkę i te numery. SQ, coś tam. SXQ. Dobra. Podsumujmy. Nic. Te są podsumowania są najlepsze. Niemniej jednak dla Małgorzaty ogrom serc. Bardzo proszę, ogrom serc. Paradis z numerem 5, przetestowany. Niestety nic nie było, no bywa i tak. Także ja dziękuję bardzo za te przepiękne komentarze, za propozycje na odcinek. Droga Małgorzato, dziękuję za przepiękne komentarze. Wam również serdecznie dziękuję. Jak macie jakieś propozycje, dawajcie. Jak się znajdzie, to się zrobi. I co, ja Wam życzę pięknych dni, pięknej jesieni. No i mimo, że nie czuć, ale się podobno już zapowiada. Także ja Wam bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za subskrypcję, polubienia i komentarze i życzę Wam najlepszego i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Małgorzata, jeszcze raz dziękuję. Serduszko. Trzymajcie się. Pa!